Wczorajszy dzień był zdominowany przez informacje dotyczące karambolu, jaki został spowodowany przez kolumnę samochodów ministra Macierewicza pędzącego z Torunia do Warszawy. W związku z tym, że pojawia się coraz więcej znaków zapytania i coraz więcej informacji wskazuje na to, że zostały przekroczone przepisy, zostały naruszone prawo. W związku z tym składamy dzisiaj zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa w związku z zdarzeniami, które miały miejsce w Lubiczu pod Toruniem. Przede wszystkim wskazujemy, że mogło dojść do wypełnienia znamion artykułu 231 Kodeksu Karnego, czyli przekroczenie uprawnień ze strony ministra Macierewicza, który mógł, wykorzystując swoje kompetencje, nakłaniać kierowcę pojazdu do niezachowania ostrożności, do przekraczania przepisów w ruchu drogowym tylko dlatego, że panu ministrowi spieszyło się na uroczystości związane z wręczeniem nagrody dla prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Co ważniejsze, wszystko wskazuje na to, że zostały wypełnione także znamiona z artykułu 173 paragraf 2, czyli spowodowanie katastrofy w ruchu lądowym. Jak wiemy, dzisiaj 8 pojazdów uczestniczyło w tym zdarzeniu. Są osoby poszkodowane, są osoby, które trafiły do szpitala, tak więc sprawą absolutnie powinna zająć się prokuratura. O dalszych szczegółach pan poseł Krzysztof Brejza.
Szanowni Państwo, nie będzie zgody Platformy Obywatelskiej na państwo równych i równiejszych. Równi pozostali na światłach, dostosowali się do przepisów ruchu drogowego. Równiejsi w sposób skandaliczny próbowali wymusić, złamać prawo, przeskoczyć na czerwonym świetle z ogromną prędkością, jak wskazują świadkowie, złamać przepisy drogowego, narażając przy tym zdrowie i życie podróżujących Polek i Polaków. Szanowni Państwo, artykuł 44 Kodeksu Drogowego nakazuje uczestnikom ruchu drogowego, nie tylko kierowcom limuzyn pana Macierewicza, ale również samemu panu Macierewiczowi, pozostać na miejscu wypadku. Dlatego pytamy i chcemy, żeby ustaliła to prokuratura, dlaczego pan Macierewicz czmychnął, uciekł z miejsca wypadku, a dlaczego świadkowie tego zdarzenia musieli pozostać 5 godzin na przybycie prokuratora z Poznania. Artykuł 53 Kodeksu Drogowego stwarza taką możliwość, żeby kolumna pojazdów uprzywilejowanych nie przestrzegała przepisów ruchu drogowego, ale musi przestrzegać i zachować szczególną ostrożność. Sami Państwo to widzicie w przypadku karetek, które zbliżają się do skrzyżowania. Nie ma przelotów 130-140 km na godzinę na czerwonym świetle. Obowiązkiem tych kierowców, obowiązkiem limuzyny pana Macierewicza było zwolnić na czerwonym świetle i powoli przejechać.
Wreszcie pytamy, co to była za kolumna? Ponieważ zgodnie z przepisami prawa o ruchu drogowym kolumną uprzywilejowaną jest taka kolumna, której pojazdy zaopatrzone są w sygnały dźwiękowe i przemienne świetlne. To, co pokazują niektóre stacje, moment odjazdu tej kolumny od ojca Rydzyka w Toruniu do miejsca zdarzenia, pokazuje, że nie była to kolumna. Tam nie było sygnałów dźwiękowych włączonych. Są wątpliwości, czy były włączone właściwe również sygnały świetlne. Chcemy, by to również prokuratura wyjaśniła. No i wreszcie tajemniczy kierowca pana Macierewicza. Limuzyna żandarmerii wojskowej BMW 7, które zostało również uszkodzone w tym wypadku, wjechało w normalnych użytkowników ruchu drogowego. Nie było kierowane przez funkcjonariusza żandarmerii wojskowej, tylko przez pana Kazimierza. Panu Kaziowi dziękował za szybki przejazd pan Macierewicz jeszcze u ojca Rydzyka, kilkadziesiąt minut przed tym wypadkiem. Kim jest pan Kazimierz? Czy pan Kazimierz zgodnie z artykułem 106 ustawy o kierujących pojazdami dysponował stosownymi przeszkoleniami, orzeczeniami lekarskimi, badaniami psychologicznymi i przede wszystkim zezwoleniem na kierowanie tego typu pojazdem? I pytanie zasadnicze, dlaczego ktoś, kto nie jest funkcjonariuszem żandarmerii wojskowej, siedzi w tym pojeździe i kieruje limuzyną ministra obrony narodowej? Kim jest pan Kazimierz? Myślę, że do tego dojdziemy, kim jest pan Kazimierz. Szanowni Państwo, nie będzie zgody Platformy Obywatelskiej na państwo równych i równiejszych. Składamy wniosek do prokuratury. Domagamy się również odpowiedzi, dlaczego tę sprawę wczoraj przejęła nagle żandarmeria wojskowa. Tam są poszkodowani cywile, obywatele polscy, osoby, zwykli śmiertelnicy, normalni użytkownicy ruchu drogowego. Tę sprawę powinna prowadzić policja. Żandarmeria wojskowa zgodnie z prawem może włączyć się do postępowania, wszcząć postępowanie równoległe. A dlaczego policja pana Błaszczaka oddała żandarmerii wojskowej tę sprawę? Może coś jest tam do ukrycia. Domagamy się nadal publikacji czarnych skrzynek z tego pojazdu, odpowiedzi, dlaczego pan minister uciekł z miejsca zdarzenia na raut pana Kaczyńskiego. Przypomnę, że kiedy ten raut się kończył w Warszawie, a pan Macierewicz w ciągu godziny 20 minut przeleciał te 260-270 kilometrów autostradą, świadkowie nadal czekali na przybycie prokuratora na miejscu zdarzenia. Dlaczego zwykli użytkownicy ruchu drogowego przestrzegający przepisów straktowani są przez organy państwa w taki sposób? A dlaczego pana Macierewicza traktuje się w sposób jakiś ekstraordynaryjny, specyficzny? Nie jest osobą wybraną. Immunitet nie zwalnia go od tego, żeby pozostać na miejscu zdarzenia i czekać do przybycia również prokuratorów, skoro inni świadkowie tam pozostali.
<clears throat> Szanowni Państwo, sprawa jest absolutnie skandaliczna i wymaga wyjaśnień, dlatego apelujemy też do pani premier Beaty Szydło, aby nie pozwoliła, aby pan minister Antoni Macierewicz tą sprawę zamiatał pod dywan, a przekazanie sprawy do żandarmerii wojskowej wskazuje, że taki zamiar może mu przyświecać. Jeżeli tym razem zostanie rozłożony nad ministrem Macierewiczem parasol ochronny, nie wiemy, co może wydarzyć się następnym razem, kiedy pan minister Macierewicz będzie spieszył się na kolejną imprezę.